Na zajęciach ze społecznych kompetencji zrozumiałam, że każdy członek zespołu jest ważny, wszystkie pomysły mają szansę okazać się tymi najlepszymi, a skupianie się na szczegółach może nie być wadą, tylko zaletą. Wystarczy znaleźć dla siebie odpowiednie zadanie.
Testy osobowości wykonane na zajęciach uzmysłowiły mi, iż jestem osobą potrafiącą szukać kreatywnych, niekonwencjonalnych rozwiązań.
Cieszę się, że wzięłam udział w społecznych kompetencjach przyszłości. Dzięki nim rozwijałam swoje umiejętności pracy w zespole oraz nauczyłam się wielu ciekawych technik, które są wykorzystywane przez profesjonalistów przy tworzeniu projektów.
Na zajęciach ze społecznych kompetencji dowiedziałem się wiele odnośnie pracy w zespole. Zrozumiałem, że istotą działania w grupie jest odpowiednie rozdzielenie zadań między członków grupy, a także wywiązywanie się ze swoich obowiązków. Funkcjonowanie zespołu zależy również od nas samych, od szanowania innych członków, a także od aktywnego słuchania tego, co inni chcą nam przekazać. Nie możemy zapomnieć o dobrej atmosferze.
Dzięki przeprowadzonym zajęciom z inteligencji emocjonalnej sama dużo bardziej zaczęłam skupiać się na rozwoju własnej dojrzałości psychicznej.
Na zajęciach ze społecznych kompetencji przyszłości poznałam wiele takich mechanizmów, które kierują ludzką psychiką. Dzięki temu zajrzałam w głąb siebie i w głąb innych osób, przez co lepiej współpracowało mi się w zespole.
Na jednym z zajęć dowiedziałam się, że mój typ osobowości to animator. Pomogło to naszej grupie przydzielić mi odpowiednie zadanie w projekcie.
Na zajęciach dowiedziałam się, że wszyscy nieustannie się zmieniamy i zmieniają się też nasze role. Poza tym nie obawiam się konfliktów, bo wiem, że są czymś naturalnym, że są praktycznie pewne i że trzeba po prostu je rozwiązywać i wyciągać z nich jak najwięcej pozytywnych rzeczy.
Uczyłam się ciekawych i praktycznych umiejętności, takich jak na przykład skuteczna i poprawna komunikacja, działanie w zespole z osobami z różnymi charakterami, kompleksowe rozwiązywanie problemów, czy też przejmowanie odpowiedzialności.
W przedmiocie Społeczne Kompetencje Przyszłości najbardziej podobało mi się to, że poznałam wszystkie typy osobowości, co w przyszłości pozwoli mi na efektywniejszą pracę w zespole.
Dzięki zajęciom poznaliśmy pojęcie inteligencji emocjonalnej, dzięki której dowiedzieliśmy się, jak ważna jest umiejętność rozpoznawania emocji u siebie, jak i u innych.
Przedmiot Społeczne Kompetencje Przyszłości uświadomił mi, jak ważną rolę stanowią kompetencje miękkie.
Przede wszystkim możliwość wzięcia udziału w zajęciach prowadzonych przez ludzi ze znanych firm, dzięki czemu przyswoiłem dużo wiedzy praktycznej.
Cieszymy się, że mogliśmy wziąć udział w tych zajęciach i chcemy nadal się rozwijać, bo wiemy, że kto się nie rozwija, ten się zwija.
Dziękuję za uwagę.
Koniec.